Tylko wiecie panowie, czym innym są duże korporacje, a czym innym jest jednoosobowa działalność gospodarcza, która te zmiany odczuje na korzyść, prawda?
Panie redaktorze, ja podejrzewam, że większość małych takich przedsiębiorców, gdybyśmy dali teraz te przepisy, nawet y, napisane językiem prostym, nie będzie sobie w stanie określić wysokości składki zdrowotnej.
Czy nie?
To jest problem.
Szczególnie,
Problem polega na tym, że te podatki w rękach polityków to one zawsze no, kończyły jak kończyły. To by myśmy powinni zmierzać ku temu, żeby podatki przestały być narzędziem politycznym. Wtedy nie będzie takich problemów, bo rzeczywiście te zmiany wszystkie to już nas, my je najbardziej odczuwamy i proszę mi wierzyć, jako doradca podatkowy się wcale z tego nie cieszę. Z tych wszystkich kolejnych zmian, bo często ktoś mówi, że my zarabiamy na tym wszystkim. To, to nie jest tak do końca. To nie jest tak do końca. My zarabiamy na tym, żeby zapewnić przedsiębiorcom święty spokój, dobre warunki do tego, żeby oni mogli zarabiać pieniądze, prowadzić swój biznes, prawda?
szczególnie, że tych zmian
No i przez to to my mamy dużo więcej pracy, a niekoniecznie dużo więcej pieniędzy. I, i, i to tak niestety jest. Nie cieszymy się z tych zmian i nikt się z nich nie cieszy, szczególnie w sytuacji, kiedy mamy świadomość, tak jak pan powiedział, że bardzo dużo szumu, a zmiany niewielkie.
mizerny efekt.